Witamy w czwartym odcinku. Dzisiaj pokażemy obroty i ich kombinacje. Moją bohaterką jest Zosia. Zapraszamy. Zanim zaczniemy, krótka rozgrzewka. Łapki na dole, do boku, do góry, do boku i na dole. Ramiona, kółeczko i druga strona. Hop, super. I jeszcze raz. Hop. I jeszcze raz. Hop. Super. Klatka piersiowa. Przód i w tył. Przód. Super. Jeszcze raz. Hop. I jeszcze raz. Super. Do boku. Boczek. Super. Świetnie. Hop. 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 I rączka. Dół. Dół. Bok. Bok. Góra. Góra. Super. Jeszcze raz. Dół. Dół. Bok. Bok. Góra. Góra. Łapka do boku. Przeciągamy. Bum. Bum. Super. Bardzo ładnie. Hop. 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 I wykończyć. Klatka piersiowa. Mocno. Bum. Mocno. Bum. Mocno. I łokieć. Bum. Bum. Super. Do boku. Do boku. Do boku. Do boku. Przejazd do przodu. Przejazd do tyłu. Łokieć. Ck. Dobrze. Przejazd do przodu. Przejazd do tyłu. Łapka. Hop i hop. Super. Do tańca potrzebne są nam również obroty. Zaprezentuje je Zosia. Najpierw zaprezentujemy obrót w prawo. Obracamy się w prawo. Super. Pokażemy jeszcze raz. Jaką mamy tutaj technikę? Prawa ręka trzyma koło w miejscu, natomiast lewa ręka wykonuje ruch okrężny. Proszę bardzo, zaprezentuj, Zosia. Super. Tak samo możemy wykonać obrót w drugą stronę, czyli w lewo. Zosia zaprezentuje. I również jest ta sama technika, tylko zmieniamy rękę. Lewa ręka przytrzymuje wózek, prawa kreśli kółko. Są to dwa podstawowe obroty, obrót w prawo i obrót w lewo. Możemy również zastosować miks, czyli partnerka obraca się w prawo, używa rąk, czyli tańczy do boku i obraca się w lewo.
A teraz zaprezentujemy obrót do tyłu. Zosia obraca się do tyłu. Tak. I obraca się również w drugą stronę. Super. Wyjaśnimy technikę. Jeżeli obracamy się do tyłu w prawą stronę, lewa ręka przytrzymuje wózek, a prawa kreśli koło. Tak. Jeżeli chcemy się obrócić w lewą stronę, trzymamy prawą ręką, obracamy lewą. Bardzo dobrze. I teraz postaramy się wszystkie elementy połączyć. Zatańczymy obroty do przodu i do tyłu. Ok, zaczynamy. Przejazd do przodu, przejazd do tyłu, obrót w prawo. Przejazd do przodu, przejazd do tyłu, obrót w lewo. Weźmiemy łokieć, łokieć, łokieć. Super. Jeszcze raz. Obrócimy się do tyłu. Super. Rączka do boku, do boku, do boku i obrócimy się do tyłu. Super. Jednym z najtrudniejszych elementów, które można zatańczyć, jest balans. Na początku prosiłbym o wykonywanie go przy pomocy rodziców. Następnie można spróbować zatańczyć go samemu. Nasz balans pokaże Zosia. Super. Staramy się złapać równowagę i utrzymać wózek. Zosia zaprezentuje jeszcze raz. Delikatnie unosimy wózek do góry. Kiedy możemy to wykorzystać w tańcu? Jeżeli robimy zwykły obrót w prawo, w prawo, możemy zaakcentować balansem, podnosząc wózek w górę. Super. A teraz możemy zatańczyć go również w lewo. I na koniec akcentujemy balansem. A teraz chcielibyśmy pokazać Wam balans z innej perspektywy. Balans, przejazd do przodu, przejazd do tyłu i balans. Super. Odwracamy w drugą stronę. Robimy balans. Przejeżdżamy do przodu, przejeżdżamy do tyłu i robimy balans.
Dobrze. Teraz chcielibyśmy pokazać cały układ, wykorzystując wszystkie obroty do przodu i do tyłu i również balans. Przejazd do przodu, przejazd do tyłu, obrót w prawo. Przejazd do przodu, przejazd do tyłu, obrót w lewo. Łokieć. Super. Obracamy się do tyłu. Super. Łapka. Czk, czk. Super. I obracamy się do tyłu i na koniec układu spróbujemy zrobić balans. A teraz zapraszamy na układ tańczony do muzyki.
Through emotion. It's like I finally noticed I've been set free. I've been set free. I spent a lifetime running, fearing what I'd become if I stopped playing goalie on all of my thoughts, yeah. Speaking out straight from my heart, but now I see. But now I see. Oh, I see this love is taking over, breaking through my chest and overflowing. With every single beat, it pulls me closer, closer to you. I'm never gonna hold back being someone to lean on. I'll always be that.